Panie Bartku, zacznijmy od początku. Jaka jest Pana historia?
Zaczęło się mniej więcej od drugiego roku życia, kiedy wykryto u mnie młodzieńcze idiopatyczne zapalenie stawów kolanowo-łokciowych. Wiązało się to z bólami reumatycznymi, które ciągnęły się mniej więcej przez całe życie do tej pory. No i następnie no jest to całe życie hospitalizowania, jeżdżenia po sanatoriach, bardzo dużo bóli, kiedy zmienia się pogoda i tak dalej. I około dwóch lat temu miałem wypadek motocyklowy, w którym miałem roztrzaskane nasady kości nadgarstka. Miałem rekonstruowane, składane na blachę, po czym miałem terapię opiatową. No i już terapia opiatowa według mnie była zbyt negatywnie wpływająca na mój organizm.
A jak, jak wpływa na Pana organizm?
I opiaty naprawdę są silną substancją i to nie jest tak, że przestaje boleć. Nie umiemy określić, gdzie ten ból się znajduje, ale on dalej jest. Ogłupiają, strasznie poddenerwowują, boli brzuch, naprawdę bardzo dużo negatywnych rzeczy jest, ale uśmierzają ból, co jest prawdą i dlatego są przepisywane.
Mhm.
Na szczęście w międzyczasie zdążyłem się dowiedzieć, że są inne terapie. Skorzystałem z konopi, dzięki której w stu procentach zrezygnowałem z terapii opiatowej.
Mhm.
I dzięki temu mogę jakkolwiek funkcjonować bez ogłupienia, otępienia, brak możliwości prowadzenia pojazdów i tak dalej, gdyż nie muszę ciągnąć tej terapii cały czas, nie muszę chodzić do psychologa z powodu złości i takich rzeczy i mogę normalnie spać.
Mhm. Mhm.
To daje bardzo dużo.
Czyli zauważył Pan u siebie po prostu efekty uboczne działania e, narkotycznych i półnarkotycznych leków przeciwbólowych. E, moje pytanie brzmi, jak długo trwała ta terapia?
Terapia trwała około trzech miesięcy. Na trzy miesiące to jest bardzo dużo, jeśli chodzi o opiaty.
Mhm.
A nie zapominajmy, że terapia konopiami też są to leki narkotyczne, ale zupełnie z innej grupy. Są o wiele słabszymi lekami, o, o wiele innej gamie jakby efektów ubocznych, które są o wiele słabsze i o wiele mniej drażniące dla organizmu.
Mhm. Cierpi Pan na przewlekłą jednostkę chorobową, następnie był Pan ofiarą wypadku motocyklowego. Jak wpłynęło na Pana życie stosowanie konopi w celach medycznych?
Zmieniło je diametralnie z tego powodu, że mogłem zacząć funkcjonować. Siedziałem po wypadku cały czas w domu, nie ruszałem się z niego, siedziałem w pokoju, poza pokój nie wychodziłem. No to po pierwsze zdenerwowanie, po drugie brak chęci do poruszania się, robienia jakichkolwiek rzeczy. Do, tak, dokładnie.
Apatia.
I do tego nazwijmy to podstawy depresji, bo już zaczynały się takie stany.
No i konopie, no, jak wiemy, są akurat lekiem takim, po którym człowiek się nie czuje smutny, więc akurat były bardzo dobrą metodą na rozwiązanie problemów wynikających z wypadku.
Jak reagowali lekarze na Pana objawy somatyczne, w zasadzie objawy ze strony układu nerwowego? Czy w jakiś sposób próbowali pomóc?
E, tak, lekarze akurat po wypadku bardzo zdziwiłem się, jak dobra kadra jest e, lekarska u nas na przykład w szpitalu w Otwocku. Jest to grupa młodych ludzi, która jest naprawdę bardzo dobrze wykształcona, robi profesjonalnie swoją robotę i w momencie, kiedy rozmawiałem z lekarką na temat zmiany, powiedziała, że ona jest w stu procentach za tym, tylko że ona nie może mi przepisać i skierowała mnie do kliniki odpowiedniej.
Czyli w szpitalu w Otwocku z-, zaproponowano Panu alternatywę w postaci stosowania konopi. Czy wtedy już Pan dostał ten produkt?
E, nie, zostałem skierowany do specjalistów w tej kategorii, e, gdyż no, jak widać zachowali się lekarze jako specjaliści, nie znając się na materiale, wysłali do osób znających się na nim, ale wiedzieli, że dana terapia może mi pomóc.
Mhm.
E, no i super, że tak się stało, no bo dzięki temu no widać, jestem dość szczęśliwą osobą.
Mhm. Tak, to bardzo odpowiedzialne podejście ze strony lekarzy. A jak oceniasz stopień edukacji i świadomości społecznej, jeśli chodzi o zastosowanie konopi?
E, według mnie na przełomie ostatnich lat świadomość naprawdę się zmieniła, e, najbardziej wśród starszych ludzi, którzy kiedyś widać było jednoznacznie, dla nich były konopie i marihuana, były to dwie oddzielne rzeczy. Nagle zaczęli widzieć, że jest to to samo, a tamto zawsze znali jako dobre, więc to drugie nie może być złe.
Mhm. Mhm.
I naprawdę świadomość ludzka zmienia się bardzo, konopie przestały być złe. Przestały być wrzucane do worka narkotyki, zaczęły być brane już jako lekarstwo albo bardzo delikatna rzecz rekreacyjna, więc w ogóle zmienił się cały pogląd na temat konopi, jaki mieliśmy i w Polsce i jak pokazuje wszystko na świecie również.
Mhm. Mhm.
Kalifornia, Stany Zjednoczone, Europa tak samo. Zmienia się i prawo legalizacyjne, i prawo medyczne, i produkt jest dostępny już prawie wszędzie w Europie.
Czyli w żaden sposób nie czułeś się piętnowany, że jesteś pacjentem konopnym, czy jednak miałeś jakieś nieprzyjemności?
Nie, w żaden sposób tego nie odczuwałem, gdyż no widać zmieniło się trochę. Pewnie lata temu wyglądałoby to inaczej, bo widzimy, że te zmiany nastąpiły niedawno, ale na szczęście trafiłem na ten dobry okres.
Mhm. Jak pan określa, jakie są największe problemy pacjenta, który chce stosować terapię konopiami, szuka pomocy?
E, uważam, że ilość punktów, w których pomoc można profesjonalną uzyskać, gdyż teoretycznie każdy lekarz powinien przepisać taki lek, ale większość lekarzy nie wie, jak on działa, jak on wygląda, jak go stosować, na jakie schorzenia go stosować i poziom edukacji jest zbyt niski. Powinniśmy przyłożyć się naprawdę do edukacji lekarzy i służby zdrowia w tym punkcie, bo jest to dla nich materia nieznana.
I rzeczywiście powinni ją poznać, bo w ten sposób możemy jednak dużo leków, których nie powinniśmy nigdy komuś przepisać, możemy zastąpić jednym.
Mhm. Czy po tylu latach zmagań z bólem, czy bał się Pan zastosować konopie na którymś etapie?
Po stosowaniu opiatów, czy już jednych z najsilniejszych leków, uważam, że kto mógłby się bać konopi.
Mhm. Czy ma Pan jakąś radę dla pacjentów, którzy może jednak trochę się boją e, spróbować tej alternatywy?
Uważam, że to jest po pierwsze wybór każdego, więc jeśli ktoś nie chce, bo ma duże przeciwwskazania tego, to oczywiście niech tego nie robi, ale nie powinniśmy się zamykać na jedną rzecz.
Mhm.
Nie zapominajmy, że poznajemy, ciągle poznajemy.
Mhm.
Kiedyś dla nas atom był najmniejszą cząsteczką, mamy już ich więcej. Ciągle poznajemy i może być dużo więcej rzeczy, które pomaga. A to jest coś, czego nie wymyśliliśmy my.
Mhm.
Wymyśliła to natura tysiące lat temu, więc jednak powinniśmy naturze zaufać.
Mhm. W jaki sposób zaczął Pan terapię konopiami?
A zaczęło się od tego, tak jak wspominałem, skierowała mi bardzo miła pani doktor z Otwocka do specjalistycznej kliniki w Warszawie, e, gdzie dostałem e, receptę na bardzo małą ilość, bo było to bodajże dziesięć gram, było to cztery razy dziennie po zero przecinek dwadzieścia pięć grama.
Mhm.
No i wiadomo, no w przypadku leczenia bólu to jest śmiech na sali, to tak jakby dać mi A P A P na bóle po wypadku. No jest to żart. Ciężko w Polsce na początku było w ogóle coś wykonać w tej dziedzinie, żeby recepty mogły być w większej ilości, lekarze się bali i tak dalej, nigdy nie pracowali z tą materią.
Mhm. Czy produkt był wtedy obecny w Polsce?
Produkt był dostępny, a o jakości produktu może powiem zaraz. Następnie pojechałem do Holandii. W Holandii mój lekarz e, przepisał mi dwieście gram konopi, która jest w aptece holenderskiej. Jest to dwudziestodwuprocentowa konopia, bo zawiera dwadzieścia dwa procent T H C, w porównaniu do polskiej, która według opakowania zawiera siedemnaście procent, co według wielu źródeł, słyszałem, się nie zgadza, było sprawdzane laboratoryjnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dodatkowo jakość polskiego suszu jest bardzo niska.
Tego zarejestrowanego.
Tego, który mamy dostępny w aptekach, oczywiście nie mówimy o C B D w sklepach ogólnodostępnym, bo nie jest to susz medyczny.
Mhm. Mhm.
Susz holenderski w porównaniu do polskiego, który posiadamy w aptekach, po pierwsze ma dwadzieścia dwa procent T H C, co jest sprawdzone, w porównaniu do polskiego, który na opakowaniu ma napisane siedemnaście, ale rzeczywiście widziałem badania i opinie ludzi, nie ma tylu procent, jest niskiej jakości, naprawdę śmierdzi jakby spleśniał.
Mhm. Mhm.
I to jest jedyny dostępny susz dla polskich pacjentów w aptekach, trochę mi ich szkoda. Ja musiałem bardzo dużo walczyć o to, żeby go dostać.
żeby dostać holenderski. Dodatkowo nie mogę z nim wjechać do Polski, gdyż zabrania, czyli zabrania.
Mhm.
Nie dostaję zezwolenia od Polski na wwóz leku do kraju, mimo tego, że jestem w Polsce pacjentem konopi, jestem w Holandii pacjentem konopi, więc jest logiczne to, że tak czy siak mogę posiadać ten lek.
Mhm. Mhm.
Dostałem po prostu inny, lepszej jakości, w innych dawkach i od trzech miesięcy nie mogę nic z tym zrobić. I przed świętami jestem w kropce, codziennie muszę praktycznie jeździć, żeby, żeby się leczyć za granicą, bo nie mogę przyjechać tu z moim lekiem.
Mhm. Jakie zmiany widzi Pan e, możliwe w Polsce, bądź czego Pan oczekuje od systemu polskiej opieki zdrowotnej?
No tak, zauważmy pierwsze, zmieniło się już u nas bardzo dużo. W ogóle mamy susz w aptece, to jest już bardzo duża zmiana, jest to krok milowy, po nim już każdy kolejny będzie prostszy.
Mhm. Mhm.
Ale na pewno musimy dodać większe zróżnicowanie suszu w aptece.
Mhm.
Jest go za mało, jest jeden o jednym stężeniu, a mamy różne choroby, różne przypadłości, są potrzebne różne stężenia, więc tego suszu powinno być więcej rodzajów.
Mhm.
Dodatkowo cena tego suszu w Polsce jest zatrważająca.
Mhm. I kontrola jakości.
E, Kontrola jakości dodatkowo również.
Mhm.
No ale w momencie, kiedy wejdzie konkurencja, kontrola jakości, wszystko się zmieni, bo na razie jest monopol. No i w przypadku monopolu no nic z tym nie zrobimy, bo jedna osoba rozdaje kartę.
Mhm. Panie Bartku, proszę dokończyć zdanie. Konopie to?
Nadzieja na lepszą przyszłość.